Hej, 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 z tej strony Amadea, zapraszam Was na kolejny odcinek z gry Iniemamocni. Bez zbędnego przedłużania kontynuujmy.
Na czym to myśmy skończyli?
No właśnie. Chyba nie ma to jakiegoś większego znaczenia. Desant na plaży.
Panie Iniemamocny, przekona się pan, że niektóre z systemów ochrony wyspy nadal są aktywne.
Moment, muszę sobie <clears throat> przypomnieć. Tym nic, tym nic, tym nic. Aha, tym łapiemy, dobra.
Zautomatyzowane wieżyczki wysuwają się spod ziemi i atakują wszystko, co uznają za zagrożenie. Niech pan się przed nimi kryje i niszczy je w chwilach,
Kurczę, ale... Czekajcie, bo nie wiem, czy myszki... Nie muszę trochę...
kiedy będą się przeładowywać.
O, tu lepiej. A, myślałam, że się schowałam, lol. No dobra. Kurczę, nadal mi świruje. Robimy tak. O. Strasznie niewygodnie. Dobra. Wow. Dobra. Idź, idź. Teraz co? O. Okej.
Chyba nie jestem w formie.
No chyba nie. A. Dobra, dobra. Hop. No hop. To jest.
No i co? Nic mi to nie dało. Ja mam... Kurde, ale świruje kamera. Naciśnij i przytrzymaj sobie. Czekajcie. No i co? A. Myślałam, że to z automatu będzie szło. Dobra, nie.
Kogo moje oczy?
Dobra, dobra. Kurde no! Prostuj kominę. Aha.
Kosiarz to doładowujący się robot naziemny uzbrojony w głęboko tnące ostrza. Niech pan unika jego ataków i uderza, kiedy ładuje bateria.
Proszę, co hamburgery robią z człowieka.
Niesamowite.
Do roboty!
Au, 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 au. Dobra. Padaj.
Komu kawałek pana i nie ma mocnego? Muszę odzyskać formę. Do roboty!
Kurde no. Aha.
Au!
Kurde, ale... Jak ja mam tam wskoczyć? Ja nic nie mogę.
I nie ma na mnie mocnych.
Au. Dobra, jednak się da doskoczyć. Czekajmy, on i tak nic nie może tu.
Co jak co, ale hot doga to bym przegryzł.
A. Nie wątpię. Da się to rozwalić? Nie.
Fajnie.
A to? Co to daje?
Czarne charaktery plenią się jak robactwo. Wszędzie ich pełno.
Okej.
Dla ciebie pan nie ma mocny młotku.
<clears throat> Co on ma na tyłku?
Chyba nie.
A.
No i co? A. Ale co mi to... Aha. Coś się włączyło.
I nie ma na mnie mocnych.
Cholera. No co on robi?
Do roboty!
A pierdziule, no. Jeszcze kamera świruje.
Czarne charaktery plenią się jak robactwo.
A.
Wszędzie ich pełno.
Naprawdę tak świruje ta kamera. Czekajcie. A nie, tu są dobre opcje.
Lepiej nie mieszaj zabawki całymi.
Kurde, no nic nie można z tym zrobić. Masakra. No, jedziemy z koksem.
Do roboty!
Weź idź.
Proszę, co hamburgery robią z człowieka.
Dobra. Nara. Wow. I co teraz? A. Padaj. Nie. Ach. Okej.
I nie ma na mnie mocnych.
Mogę go?
Chodź do mnie.
Mogę.
Do roboty!
Trochę mnie martwi to, że...
Trzymam. O!
No kurde, no po prostu...
Jakoś się trzymam.
Masakra. Nie. Żartujecie sobie.
Kogo moje oczy widzą?
Nie, no nie wierzę w to. Ja pierdzielę. Nie wytrzymię. Zaraz zginę.
Dla ciebie pan nie ma mocnych młotków.
Nie no. Kurde. Wkurza to. Idź.
To nic nie widać. <clears throat>
I nie ma na mnie mocnych.
O jeny.
Chyba nie jestem w formie.
Idź sobie. Dobra, udało się. Ty też sobie idź. Czekajmy. No nie, no zaraz mnie... Dobra, jednak tędy.
Trochę ważę, ale mam nadzieję, że wytrzyma.
O.
To rozumiem.
A. Dobra.
W samą porę.
Okej. Dobra, jest życie. To się liczy. Ja! Nie, zaraz nie wytrzymam.
Do roboty!
No i co? I przejdę i co? Nie no. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, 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 dobra. Ja pierdziule, co tu się dzieje? Dobra. Fart. O, róbże.
No dobra.
O, kurczaki. Nie no, jak? Jak ja się pytam? Dobra. No weź to, jak już tu jesteś, aha.
Komu kawałek pana i nie ma mocnego?
Dobra. Co z tym? No i co mi to daje? Okej. Aha, dobra, dobra.
Czarne charaktery plenią się jak robactwo.
Już czaję.
Wszędzie ich pełno.
No to...
Komu kawałek pana i nie ma mocnego?
A. Kurde. Sakra, nie lubię tych.
Czarne charaktery plenią się jak robactwo. Wszędzie ich pełno.
Dobra, mamy to. Dawaj, dawaj. Nie no, kur... Mhm. No nie wierzę w to.
Kogo moje oczy widzą?
Ja pierdziule. Idź. No łap ten dźwig.
Czarne charaktery plenią się jak robactwo. Wszędzie ich pełno.
To fajnie. No coś jeszcze mnie... Zobaczcie, nie mogę. Padaj, że...
Komu kawałek pana i nie ma mocnego?
Dobra, dobra. Nie, no po prostu to jest porąbane. No to fajnie, nie? Super. Czat. Fajnie, fajnie. Bawimy się, kurde. Nie, no ja mam dość.
I nie ma na mnie mocnych. Tyle atrakcji w jeden dzień.
No. Nie. To nie da się tego rozwalić. O!
Muszę odzyskać formę.
Teraz będziemy jedną planszę robić cały odcinek po prostu. Bo już mnie to wkurza, nie?
Proszę, co hamburgery robią z człowieka.
Wiecie?
Trochę ważę, ale mam nadzieję, że wytrzyma. Jopsa! Teraz dostanę się dokąd zechcę.
Nic to chyba nie miało to najmniejszego znaczenia. Dobra. Jest, ta kamera tak świruje, że masakra.
Kogo moje oczy nie widzą?
Tu się żygać chce.
Chyba nie jestem w formie.
Dobra. Łap się.
Ja się z nikim nie cackam.
No to wkurza. Te mnie wkurzają. Skurczybyki. No i jeszcze nie mogę go czasnąć.
I nie ma na mnie mocnych.
A, to fajnie. To fajnie, fajnie.
Fajnie.
A, tu!
Au! Uhu!
Nie, nie!
Kogo moje oczy nie widzą?
Nie, no mam dość. No cholera jasna.
Proszę, co Hamburgery robią z człowieka.
Nie no, to jest chore. No, fajnie, fajnie.
Muszę odzyskać formę.
Gra dla dzieci, nie?
I nie ma na mnie mocnych.
Padaj, kurde.
To rozumiem. Kogo moje oczy widzą?
Dobra. Poczekajmy. Dobra, dobra, dobra. Niech mnie skurczybyk ominie.
Komu kawałek pana i nie ma mocnego?
Hop. Dobra, dobra, dobra. O, jene. Czekajmy.
No dobra.
O, jene.
Do roboty!
Tak, wiem. Zdążę uciec chyba.
A!
Kurczybyku ty.
Kogo moje oczy widzą?
No kurde. No. Jak to zrobić? A? O Jezu, dobrze mu nie pykło.
Czarny plenił się jak robactwo. Wszędzie ich pełno.
No złaś. Nie, nie, nie. No kur... No patrzcie. No, to jest. Jak mam to zrobić? No. Fajnie. Ujajaj. Dobra. I co, musimy się wrócić. Z tego co rozumiem. I teraz tak. No dawaj, dawaj.
Jepsa! Ja się z nikim nie cackam.
Dawaj, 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 dawaj. Nara. Nic nie widzę. Ja pierdzielę, no. Jak to zrobić?
I nie ma na mnie mocnych.
No dawaj.
Do roboty! Ja tylko pomagam bliźnim.
Mhm, fajnie. Teraz oszaleję, nie? No chodź.
Dla ciebie pan iniemamocny młotku.
Aha, już wiem.
Jakoś się trzymam. Jepsa!
Dobra, udało się. I znowu to gówno.
Kogo moje oczy widzą?
Dobra, dobra.
O! Uhu!
Kurde. No nie, no.
Ja się z nikim nie cackam.
Idź, idź sobie. Nie, to jest chore. No przecież zaraz mnie... No kurde. Jak mam to zrobić? Nie no.
Kogo moje oczy widzą?
Zaraz zginę i tyle będzie.
Uhu, nie rób tak, bo...
Nie wierzę w to. Uha.
Ja się z nikim nie cackam.
Idź sobie. Dawaj, szybko. Szybko, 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 szybko.
Czarne charaktery plenią się jak robactwo.
Dobra.
Wszędzie i
Mhm.
Ale będziecie mieli sprzątania
Dobra, dobra. Może i lepiej wyszło. Kurde! No fajnie, fajnie, fajnie. Ogólnie spoko. Mam dosyć. Mam dosyć tej gry, nie? Życie, życie.
w samą porę.
No i co teraz? Tego, że próbują mnie zabić.
Komu kawałek pana i nie ma mocnego?
To tam... Nie mogę się skupić w ogóle, nie? A, dobra, dobra.
Chodź do mnie.
No łap go, łap go, łap go, łap. Noż cholera!
Au!
Jak mnie to wkurza.
Chodź no tu. Dziesiątkę!
Dobra, dobra, dobra. Staram się.
Dla ciebie pan Ma mocny młotu.
Wow. No chyba przejdziemy tylko jedną tą planszę.
Gdzie cię podrzucić?
Nie dość, że długa jest. Jeszcze no.
Trzymam. W dziesiątkę!
Ja jeszcze coś?
Do roboty!
A tam. Dobra. No łap to.
Chodź no tu.
Dobra, jeszcze jeden.
Trzymam.
No hop.
Dziesiątkę!
Jeszcze gdzieś? Ja pierdziule, ale by mnie trzasnął. No bierz, bierz, bierz.
Chodź no tu. Łap!
Ojej. Dobra, dobra. No, złap, złap to, chłopie. Koniec? Ja pierdzielę, nie. Hit. Także sorry, ale to by było dzisiaj na tyle. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji na lajka w górę, jeśli wam się podoba i mam kontynuować. Zapraszam na nowe odcinki w każdą sobotę o 14:00. A tymczasem trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia i cześć.